Kiedy wyruszamy? Zapytałem, myśląc o tym, że dobrze byłoby dogłębnie to przestudiować, póki jeszcze będę w mieście. Choć szczerze mówiąc, to nie miałem najmniejszej ochoty. Zresztą jak na większość rzeczy. Szczerze, to co najbardziej mam ochotę, to upić się do nieprzytomności. Najlepiej tak, żeby trzeźwieć dwa dni. Za sześć dni zbiórka jest tutaj od trzeciej w nocy. Także masz niemal cały tydzień na poukładanie swoich spraw. Odparł spokojnie, uzupełniając fajkę. Już któryś raz, po czym wrócił do palenia jej. Ponoć miałeś przyszkolenie kartograficzne. Prawda to? Tak, skinąłem głową, myśląc o tamtych wydarzeniach, które choć pamiętałem, to z perspektywy pierwszej osoby zdawały się należeć do kogoś zupełnie innego. Dobrze się składa. Zawsze przyda się druga osoba, która wie, jak czytać mapy. Chwilę tego nie robiłem, ale powinienem sobie poradzić, odparłem. Sporo jeszcze tych spraw. Oj, sporo. Ale nie na jedno spotkanie to. Oficer mówił, jakby chciał coś jeszcze przekazać, ale coś go powstrzymało. Jest jeszcze prawie tydzień, co nie? Zapytałem trochę nieśmiało. Spędziłem z nim już prawie dwie godziny, ale ciągle krępowałem się. No jest, jest. Ale tak po prawdzie to mam pewną sprawę, jak to się mówi, mniej oficjalnej materii. Jego wzrok nagle zaczął trochę błądzić. Czyżby to skrępowanie było obopólne? Słucham. Wyparowałem z pytaniem zaskoczony, nim zdążyłem przemyśleć. Masz oczy, więc widzisz, iż jestem paskudnym krasnalem. Wrogiem wszystkiego, co ludzkie. W wolnym czasie truję wodę, sram do kaszanki i ganiam za ludzkimi babami. No, przynajmniej według różnych plotek rozpowiadanych o moim rodzaju. Jednemu jednak nie da się zaprzeczyć. Myśmy, krasnoludy znaczy się, lud zabobonny. Wierzymy w bogów i obyczaj. Wasze prawo. Odparłem na nagłą ciszę, co zapadła. Oficjalnie w Imperium Melohel jakakolwiek forma religijności czy wiary w życie pozagrobowe była penalizowana. Wyjątkiem były krasnoludzkie klany, które w zamian za dołączenie do imperium otrzymały ograniczone prerogatywy.
Oficjalnie. Kontynuował, przysuwając mi fajkę, którą przyjąłem nawet nie do końca świadomy. Bo co do wiary w bogów, to bywa różnie. Jednakże obyczaj to co innego. I my, krasnoludy, mamy taki zwyczaj, że przed wyruszeniem na wyprawę wojenną pijemy dżin z towarzyszami broni. To jakiś napój? Nigdy nie wykazywałem szczególnego zainteresowania humanoidalną rasą, która z zasady nie przekraczała metra sześćdziesięciu centymetrów wzrostu. Jednak mistycyzm widoczny w jej obrzędach bywał kuszący. Można to tak nazwać. To alkohol. Mocny alkohol. Warzony z jałowca rosnącego nawet w krekstańskiej tundrze. Ponownie zapadła cisza, a ja zamyśliłem się nad tym, jak coś takiego może wyglądać, pachnieć i smakować. Wreszcie jednak dotarło do mnie, że obaj siedzimy bez wypowiadania absolutnie żadnego słowa, a jedynym stałym dźwiękiem jest popalanie z drewnianej fajki. Chciałbyś napić się wódki? Powiedziałem wreszcie. Przełamywanie barier kulturowych szło nam opornie, a zażenowanie było wręcz namacalne. Z chęcią. Trudno o lepsze poznanie drugiej osoby niż przy kielichu. Oczywiście, o ile nie będzie ci przeszkadzać, że niektórzy mogą pozwać cię o spiskowanie z krasnoludzką bracią. No cóż, ludzka brać zamknęła mnie łącznie w trzech różnych ośrodkach dla chorych psychicznie. W mniej niż kwartał. Te słowa same ze mnie wyleciały. Ciekawe, co powiem, gdy się napiję. Dlatego nie przeszkadza mi to ani trochę. Zresztą i tak miałem dzisiaj plan się napić. Delikatnie mówiąc. Jasne, chyba cię rozumiem. Dwolin uśmiechnął się spod byka, co było dosyć ciekawym widokiem. A zatem poczekaj tutaj z kwadrans. A ja wyjdę do naszych ludzi. Muszę ich odprawić. Skinąłem głową i wróciłem do przeglądania papierów, starając się zmemoryzować wszystkie te wymyślne scenariusze. Nigdy nie byłem w wojsku. A teraz najprawdopodobniej zmierzymy się z wotunami.
Czy dobrze zareaguję? Czy będę wiedział, co robić? W iście imperialnej manierze moje szkolenie naturalnie nie przygotowało mnie na żaden istotny problem. Jednak na samą myśl, że już niedługo się upiję, dostałem zastrzyk motywacji. Słyszałem, jak Dwolin coś krzyczał do żołnierzy, ale nie wsłuchiwałem się w jego słowa. Po prostu czytałem dalej. Po jakimś czasie jego krzyki ucichły, a on dalej nie wracał. Spojrzałem na zegarek. Będzie ze dwadzieścia parę minut. Czyżbym je wystawił? A to był swego rodzaju dziwny żart. Wyszedłem na zewnątrz. Nigdzie w pobliżu go nie było. A więc faktycznie to był dowcip. Ależ ja jestem naiwny. Wróciłem do środka, chwyciłem papiery i zapakowałem do teczki. Ubrałem się i ruszyłem w stronę wyjścia. Już miałem przejść przez bramę, gdy nagle wparował przez nią krasnolud. Miał papierową torbę i wesoło gwizdał. Rozmyśliłeś się? Zmierzył tęgim wzrokiem. Nie, po prostu... No, wiesz, ja myślałem, no jakby to... Że wiesz, długo cię nie było. Nie wiedziałem, jak to z ciebie wydukać, bo czułem się bardzo głupio. Wreszcie jednak się zebrałem w sobie. Myślałem, że mnie wystawiłeś, a twoje słowa to były tylko kpiny. Chwilę patrzył się jeszcze uważniej, po czym ruszył się gwałtownie. Zadarł głowę i zagrzmiał niczym dzwon rubasznym śmiechem. Nie masz ty za dużo zaufania do innych, co nie? Śmiał się, wskazując na niewielki domek, w którym wcześniej siedzieliśmy. Chodź, popracujemy nad tym. Nie protestowałem ani nie komentowałem. Nie było niczego do dodania. Wszystkie próby zaufania komuś w moim życiu kończyły się marnie, a więc przestałem to robić. A przynajmniej tak sobie obiecałem po wyjściu z kopca walniętych. Weszliśmy znowu do pomieszczenia, a oficer zapalił dodatkowe lampy, sprawiając, że proste drewniane krzesła i krzywy stół wyglądały, bo ja wiem, może nawet słowo przytulnie by pasowało. Wyjął z torby szklaną butlę z wódką, słoik ogórków w jakiejś zalewie, kawał suszonej wołowiny oraz charakterystyczną niebieską orężadę, za którą dzieciaki w pedomkach dosłownie potrafiły zabijać. Z boku pomieszczenia wyciągnął cztery szklanki, duży gliniany talerz oraz szeroki nóż do krojenia. Odkręcił butelkę, a lotny zapach uderzył mnie w nozdrza. Nalał nam do szklanek po secie. Większość ludzi nie lubi zapachu mocnego alkoholu, lecz ja z wytęsknieniem czekałem, aż upiję się do utraty świadomości.
Wódka była dla mnie niczym kompot. Uniosłem szklankę na znak bezgłośnego toastu, a krasnolud mi zawtórował. Polał kolejną porcję, a ja ponownie osuszyłem zawartość bez zastanowienia. To był podły trunek, mający znamiona tego, że sprzedawano go na parterze Foltorii. Palił w gardło i dławił, a jednak miałem ochotę na więcej i więcej. Dwolin odkorkował orężadę, a charakterystyczny chemiczny zapach wymieszał się z alkoholem. Nie urodziłeś się w Melohel, prawda? Zapytałem wprost. Teraz, gdy piliśmy, to i tak bez znaczenia. Bo wkrótce zacznie przez nas przemawiać wypity trunek i reszta dystansu społecznego zniknie.
Urodziłem się jeszcze w Krekst, ale szybko przybyłem do Imperium.
Odparł, gładząc się po brodzie i patrząc na mnie wzrokiem, w którym po raz pierwszy dostrzegłem coś innego niż hardość. Tak myślałem, że nie wiesz, jakim symbolem jest ten napój. Podniosłem szklankę i wziąłem małego łyka. Tak jak się spodziewałem. Nie smakowała tak wybitnie jak w dzieciństwie. Była słodka i kleista.
A zatem oświeć mnie. W Krekst mawia się, że każda chwila na naukę jest dobra.
Ten napój był swego rodzaju nagrodą w pedomkach. Wiesz, imperialnych domach dziecka. Najgrzeczniejsi dostawali czasami butelkę. Za dzieciaka było to uznawane za ogromny rarytas.
To ochyctwo? Kupiłem, żeby było cokolwiek do wódki poza wodą i piwem. Szczerze mówiąc, to nigdy nie rozumiałem konwencji tej całej pedomki.
Krasnolud polał wódki, gdy wypiliśmy orężadę. Ale teraz czekałem. Sam rozumiesz, kodeks eugeniczny, który jest dogmatem imperium. Każde dziecko jest odbierane matce tak wcześnie, jak to możliwe, po czym jest karmione przez obcą kobietę. Następne lata spędza w pedomce, gdzie edukatorzy wyznaczą go do odpowiednich zadań. Nie wmówisz mi, że w krasnoludzkim społeczeństwie nie ma podobnego rodzaju determinizmu.
Jest,
powiedział gromko. Wódka powoli zaczynała uderzać, tak iż przestawałem czuć, jakbym faktycznie to był. A mimo to jego wzrok i ton zdawał się przerażający. Nawet bardziej, niż gdy po raz pierwszy go spotkałem.
Nasz los często został zadecydowany przy narodzinach. Różnica polega na czułości, jaką otrzymujemy w najwcześniejszych latach życia.
Za to z tobą wypiję.
Podniosłem szklankę, faktycznie mając to na myśli. To nie była tylko wymówka, aby się napić. Ale nie wmówisz mi, że my i wy tak bardzo się różnimy.
Ty mi powiedz,
Zawtórował mi.
Ja jestem jedynie zwykłym trepem. Jestem i byłem żołnierzem całe swoje życie. To ty jesteś mędrcem, oświeconym makiem.
Powiedz mi, odchuchałem gorące powietrze po wypiciu wódki na hejnał. Byłeś na wojnie? Takiej prawdziwej?
Nawet na niejednej.
Dwolin zaczął ponownie czyścić fajkę, przygotowując ją do kolejnego rozpalenia. Widziałeś śmierć swoich towarzyszy? Dopytywałem dalej, nie zważając, jak mój rozmówca zareaguje.
Widziałem, jak umierali dzień po dniu.
Mówił z takim przekonaniem, że zdawało się to jedyną prawdą, jedynymi rzeczywistymi faktami na ziemi.
Część z nich zabiłem własnoręcznie, a mimo to ciągle żyję. Bez żadnej poważnej rany. Mimo to, iż ważniejsi i lepsi ode mnie użyźnili ziemię na wiosny, które dawno przeminęły.
I jakim cudem nie oszalałeś?
Co masz na myśli?
Oficer był zbity z tropu. Mówisz, że byłeś na wojnach, na których ginęli twoi towarzysze. Lepsi od ciebie, zapewne twoi przyjaciele. Jak poradziłeś sobie z tą stratą? Jakim cudem zachowałeś trzeźwy umysł?
Po prostu szedłem przed siebie,
Stwierdził oszczędnie, a ja czułem, że skrywa coś. Nie szkodzi. Wkrótce alkohol rozplata nam języki do reszty. No i widzisz, ja też po prostu szedłem przed siebie. U ciebie zaskutkowało tym, że przeżyłeś. W moim przypadku było to szaleństwo. Zapadłem na głęboką depresję, po czym wrzucono mnie do kopca walniętych. Miejsca, w którym albo wykażesz zdolności magiczne oraz kontrolę nad nimi, albo zabiją cię współosadzeni lub srebrne ogniwa.
Te ostatnie to twarde skurwysyny,
skomentował, nie poruszając wątku mojej choroby. Nie szkodzi. Nie ma nic gorszego niż obcy wylewający łzy przy wódce. Lepiej porozmawiajmy o czymś konkretnym. Jeśli materiał podobał się, gorąco zachęcam do subskrypcji. Subskrybowanie, oglądanie, komentowanie i dzielenie się moimi materiałami jest najlepszym sposobem na wsparcie mojej twórczości. Serdecznie dziękuję i zapraszam w kolejny czwartek.